Polecam Wam zajęcia dla niemowląt w wodzie.
Moim pacjentom bardzo często sugeruję rozpoczęcie zajęć na basenie.
Dbajmy o te dzieci do dwunastego miesiąca w szczególności. Dobrym pomysłem jest pójście na basen.
Po prostu petarda.
To nie tylko przyjemność dla małych dzieci, ale też niesamowite środowisko rozwojowe.
Warto zarażać dziecko już od pierwszych miesięcy nawet jego życia, zarażać go aktywnością ruchową, ponieważ warto to zaszczepić już od początku, z tego względu, że dziecko później się prawidłowo rozwija, rozwija się ta motoryka duża, a jakby nie patrzeć, zajęcia na basenie, a więc poprawianie tej motoryki sprzyja również spędzaniu wspólnie czasu, a więc okazywaniu miłości temu dziecku.
Wszystkie ćwiczenia, które w formie zabawy robimy na basenie, wpływają pozytywnie na stymulację jego przedsionka, ćwiczenie równowagi, stymulację czucia głębokiego. Dzieci dzięki temu, tym zajęciom harmonijnie się rozwijają, nawiązują lepsze kontakty, nabywają odporności i, co jest najważniejsze, lepiej znoszą i tolerują zmianę pozycji ciała.
Korzystać ze szkoły pływania jak najbardziej, z tego względu, że mamy tam instruktora, który nas pokieruje, pokaże nam, jak trzymać, jak obrócić dziecko, jak się pobawić w tej wodzie, żeby dane ćwiczenie nie było tylko zabawą, ale również, żeby to miało głębszy sens, żeby rozwijało motorycznie to dziecko. Więc instruktor doświadczony, który doskonale zna rozwój dziecka, wie, czego oczekiwać od danego brzdąca, jak najbardziej będzie tutaj wspierał rodziców i ci rodzice wówczas czują się pewniej, są pewniejsi w tym, co robią, więc dlatego szkoła pływania jest tutaj, myślę, że dobrym pomysłem.
Instruktorzy mają bardzo dużą wiedzę oraz świetne podejście do dzieci i ich rodziców. Mimo prowadzenia zajęć grupowych podchodzą indywidualnie do każdego dziecka i ich rodzica, co jest bardzo istotne, ponieważ każde dziecko może reagować inaczej w różnych sytuacjach. I dlatego bardzo polecam rozpocząć zajęcia z instruktorami ze szkoły pływania Fregata Swimming.